Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w nowym filmie z serii Mierzymy i dzisiaj wraz z moją mamą chciałyśmy Wam zaprezentować nowości, jesienne nowości ze sklepu Mohito. Początkowo miałam jak zwykle sama nagrywać ten film, złożyłam bardzo duże zamówienie na stronie Mohito, ale w międzyczasie byłyśmy z mamą stacjonarnie, gdzie mama wybrała sobie kilka rzeczy, więc stwierdziłam, że zaproszę ją do tego filmiku. Wiem, że lubicie oglądać też moją mamę, więc dzisiaj też Wam pokażę, co sobie wybrała. Ja Wam również oczywiście pokażę, co zamówiłam i będę Wam mówić, co ze mną zostanie, a co nie. Także jeżeli jesteście ciekawe, co mamy Wam dzisiaj do pokazania, to zapraszamy do oglądania dalej. I zaczynamy od identycznych kompletów. Ja zamówiłam swoje w rozmiarze trzydzieści sześć, swoje spodnie, a kurtkę mam w rozmiarze trzydzieści cztery. Natomiast mama, pamiętasz, jakie masz rozmiary spodni i kurtki?
Kurtkę chyba trzydzieści osiem.
Kurtka chyba trzydzieści osiem, a spodnie czterdzieści. Także tutaj, jeśli chodzi o kurtkę, to na pewno trzeba celować w rozmiar mniejszą, bo jest dosyć taka oversize'owa. Jest to skrócona kurtka sztruksowa w ciemnym takim kolorze czekolady, gorzkiej czekolady, brązu. Kurtki kosztują sto osiemdziesiąt złotych, a spodnie sto trzydzieści złotych. I jeśli chodzi o spodnie, one mają wysoki stan. Są to takie e, sztruksy <laughs> o prostym kroju. Przy czym na mój wzrost metr siedemdziesiąt m, długość jest przed kostkę, więc dla mnie to jest troszeczkę za mało. A mama jest parę centymetrów niższa, dosłownie, nie wiem, chyba z centymetr niższa.
Nie, więcej chyba.
I na nią te spodnie są wręcz idealnej długości, są za kostkę, także mm, świetnie leżą na butach. Pokażemy Wam jeszcze tylko, jak te spodnie prezentują się z tyłu. No i tak prezentuje się ten komplet i mama zdecydowała się go sobie zostawić, prawda?
Tak.
Mierzyłaś go w sklepie i stwierdziłaś, że nie masz jeszcze czegoś takiego w tym stylu. Szczególnie takich spodni. W ogóle mama szukała spodni i kupiła jeszcze kilka <laughs> par spodni, które <laughs> tak, praktycznie same spodnie.
Same spodnie.
No właśnie Wam dzisiaj mama pokaże w Mohito. Także udało się takie zakupy fajne zrobić. No ale takich rozszerzanych, takich właściwie prostych, o kroju prostym to jeszcze nie miała. No i jest to dla Ciebie coś nowego. To jak się czujesz w takim komplecie?
Tak. W komplecie bardzo fajnie.
Mhm.
Jak musi być cały komplet, czyli spodnie i góra, wtedy okej.
Aha. Samych spodni to nie bardzo, tylko że z tą kurtką to wtedy robi robotę, no bo właśnie fajnie, że jest to.
No tak.
Ja bardzo lubię komplety, zresztą dobrze wiecie. No i dlatego też sobie <laughs> to zamówiłam. A do tego kompletu jest jeszcze dostępna spódniczka, to ja za chwilkę ją Wam pokażę. To jest dosyć krótka spódniczka, więc mama nie, nie, nie kupowała spódniczki, no bo to jest takie typowe mini, bardzo króciutka spódniczka, ale jeśli chodzi właśnie o komplet mamy, to na pewno zostaje, bo kupiła go stacjonarnie, a ja spodnie raczej zwrócę, ale to tylko ze względu na ich długość. I sprawdzałam też, czy dałoby się odłożyć, niestety tam nie ma nadmiaru materiału, także no niestety są za krótkie i dlatego tylko je zwrócę.
A jeśli chodzi o spódniczkę do tego kompletu z tą kurtką, no to tak się prezentuje. Ja mam ją w rozmiarze trzydzieści sześć, kosztuje sto dziesięć złotych. Jest dosyć krótka, ale myślę, że można tutaj z centymetr jej odłożyć i ją przedłużyć w razie potrzeby. Z tyłu ona ma tutaj kieszenie, tak jak takie typowe spodnie. I z przodu również ma kieszenie, ma też szlufki, więc można dołożyć do niej pasujący pasek. Także mi się ta spódniczka bardziej podoba w komplecie z tą kurtką niż te spodnie. W moim przypadku raczej ten zestaw ze mną zostanie. I chciałyśmy Wam jeszcze pokazać te bluzki. To są takie bluzki bez rękawów. One kosztują chyba trzydzieści pięć czy trzydzieści sześć złotych. Są to takie bluzki sweterkowe z prążkowanego materiału. Bardzo jest to przyjemny materiał dla skóry. Mają bardzo ładny dekolt i występują na pewno przynajmniej w trzech kolorach. Jest beżowa, różowa oraz jeszcze brązowa, więc mama sobie wzięła właśnie te trzy kolory. No w tej cenie myślę, że, że warto wziąć wszystkie, wszystkie dostępne kolory. Bardzo fajna bluzka, chociażby właśnie do spodni i pod, takie, pod taką marynarkę. I mama wzięła jeszcze jedne dżinsy, wzięła czarne spodnie. Są to spodnie o kroju mom jeans. Mają wysoki stan, tak? Wysoki chyba mają stan.
Mają.
I długość też jest idealna tutaj właśnie za kostkę. Rozmiar jest czterdzieści. Jeśli jesteście <laughs> zainteresowane wymiarami, mogę zapytać mamy, jakie ma wymiary i mogę wam napisać, jeśli wam to pomoże wybrać rozmiar dla siebie. Ale myślę, że sklepów Mohito jest bardzo dużo w całej Polsce, więc można zawsze po prostu przymierzyć stacjonarnie albo tak jak ja zamówić i przymierzyć i ewentualnie odesłać. Także te bluzki szczególnie Wam polecamy, ale te spodnie o kroju mom jeans również, jeśli jesteście właśnie troszkę niższe, no to ja Wam je bardzo polecam, bo na mnie jednak są troszeczkę znowu przykrótkie. Kolejne jesienne komplety, teraz w takich śliwkowych, burgundowych, bakłażanowych kolorach, czyli bardzo jesienne kolory. Ja mam spódnicę oraz kurtkę. Spódnica kosztuje sto dziesięć złotych, kurtka aż dwieście złotych. Jest to taki sztuczny zamsz, a mama ma garnitur, spodnie cygaretki oraz dłuższą marynarkę. Pamiętasz ceny?
sto sześćdziesiąt dziewięć góra.
sto siedemdziesiąt, to już w zaokrągleniu.
sto trzydzieści.
Marynarka sto siedemdziesiąt, tak?
Tak.
A spodnie sto trzydzieści.
sto trzydzieści.
Już zaokrąglamy te, te końcówki. Także takie ceny. Rozmiary raczej prezentują się tutaj podobnie. Spodnie na pewno masz w rozmiarze czterdzieści, a marynarkę chyba trzydzieści osiem, tak?
Tak.
Czyli podobnie jak ten sztruksowy komplet. A ja mam wszystko w rozmiarze S.
Jak zazwyczaj zamawiam. No i raczej to są właśnie takie odpowiednie rozmiary na nasze wymiary. Bardzo podoba mi się ten twój właśnie kolor, jest taki ciemniejszy. W moim jest więcej takich fioletowych tonów. Aczkolwiek sztuczny zamsz to jest bardzo fajne rozwiązanie. Spódnica nie jest za krótka, także myślę, że gdyby była stacjonarnie, to też pewnie chętnie byś przymierzyła ten komplet.
Pewnie tak.
Mogę ci zamówić <laughs> i sobie przymierzysz.
Nie, dziękuję.
A ty właśnie miałaś wcześniej taki garniturowy komplet, w sensie właśnie taką dłuższą marynarkę i spodnie, czy to taki pierwszy twój?
Dłuższej to nie miałam chyba, ale, ale komplety kiedyś miałam ze spodniami.
Właśnie dłuższa marynarka. Takie garnitury?
Może ze trzy, tak.
Mm, ale dawno ciebie w, w takich nie widziałam właśnie.
No nie.
Także wychodzisz troszeczkę ze swojej strefy komfortu. Ale fajnie, no fajnie coś nowego, innego zacząć nosić, tym bardziej, że to jest bardzo modne, tak? Takie garniturowe komplety. Także ty swój na pewno polecasz.
Tak.
<laughs> Garnitur. Ja myślę, że też Wam polecę ten komplecik. Bardzo ładnie, elegancko się prezentuje. I przechodzimy dalej. Kolejne dwie rzeczy z naszych zakupów to spodnie. Mamy spodnie w kolorze takim kremowym. To są te same spodnie co te czarne, czyli również ten sam krój mom jeans, również ten sam rozmiar i one kosztują sto trzydzieści złotych. Także ten model, tak jak mówiłam, zdecydowanie Wam polecamy i bardzo fajnie moim zdaniem wygląda właśnie do tej poprzedniej marynarki. Wyglądają te spodnie, nie?
Tak.
Fajnie wygląda ten beżowy kolor z tą śliwką. Super, moim zdaniem jeszcze właśnie taką wczesną jesień idealnie. Także mamy tutaj garnitur, ale marynarkę oczywiście można nosić do innych rzeczy. No i właśnie z tymi spodniami bardzo fajny zestaw. A ja zamówiłam takie spodnie <laughs> sztruksowe, ale jest to taki cieńszy materiał niż te brązowe z początku filmu. Te spodnie kosztują sto złotych równo. Mają taki burgundowy kolor, ale tutaj widzę więcej odcieni czerwonego i są to takie rozszerzane spodnie, dosyć luźne i tutaj są w pasie na gumie, zawiązywane tylko sznurkiem. Także coś takiego, mają też kieszenie. <laughs> Mam je w rozmiarze trzydzieści sześć, ale raczej ich sobie nie zostawię. Kolejne dwie rzeczy. Ja mam na sobie sukienkę, która kosztuje sto osiemdziesiąt złotych. I jak zwykle mam rozmiar S, ale jest dosyć luźna. A mama ma kolejne spodnie i bluzkę. Dziwię się, że nie kupiłaś żadnej sukienki, bo ogólnie to całe życie w większości chodziłaś w sukienkach. Tylko właśnie teraz ostatnio szukałaś spodni, dlatego tak to wyszło, że mamy tutaj ciągle spodnie. Ale i tak chyba wolisz sukienki od spodni.
No tak, ale <clears throat> już nie będę miała gdzie sukienek nosić.
Tak? A spodnie będziesz wtedy nosić? <laughs> No chodzi ci o, o odejście na emeryturę, tak?
Tak.
Jak już nie będziesz musiała się ubierać bardziej elegancko do pracy? Nie, no na co dzień przecież też nawet chodzisz elegancko ubrana, więc myślę, że to po prostu spodnie to jest takie, wiecie, chwilowe takie, no właśnie wyjście ze strefy komfortu czy, czy coś w tym stylu. Zawsze jakieś tam fajne spodnie się przydają, a tutaj akurat w Mohito było fajnie, że, że były takie fajne kroje na mamę pasujące. I to tutaj chyba znowu są mom jeansy. Mają bardzo ładny odcień niebieskiego, taki ciemniejszy niebieski, bardzo ładny kolor. Myślę, że będzie pasował do wielu rzeczy i fajnie też wygląda z tą bluzką fuksjową. Spodnie kosztowały sto trzydzieści złotych, czyli tak jak te poprzednie, a bluzka pięćdziesiąt złotych i masz ją w rozmiarze S, a no właśnie.
pięćdziesiąt. I rozmiar S. Tak, bo ja nie lubię takich za luźnych.
Jest bardzo oversize'owa, także tutaj, gdzie mama nosi tam, nie wiem, czterdzieści, czterdzieści dwa, to tutaj ta bluzka w rozmiarze S, ona jest po prostu bardzo, bardzo oversize'owa. Polecamy Wam brać rozmiar mniejszą. A moja sukienka właśnie jest troszeczkę też chyba większa. Bardzo ładny ma kolor, podobny do tego garnituru mamy. Najbardziej spodobały mi się oczywiście te rękawki, ale nie wiem, czy miałabym okazję, żeby ją gdzieś założyć. Na pewno wymaga wyprasowania, bo jest pognieciona. Jest prosto wyjęta z kartonu i muszę się nad nią zastanowić, więc możecie mi napisać w komentarzu, czy powinnam ją sobie zostawić. I jeśli chodzi o zakupy mojej mamy, to już wszystko, co miałam Wam do pokazania. Także teraz już tylko ja Wam zostaję, a mam jeszcze kilka takich sztruksowych i zamszowych rzeczy do pokazania, więc koniecznie zostańcie. I teraz mam na sobie bluzkę oraz spódnicę. Spódnica kosztuje sto trzydzieści złotych, a bluzka siedemdziesiąt. I spódnica ma dołączony w cenie pasek. Jest o długości za kolano, więc bardzo nietypowa długość. Ten paseczek ma złotą klamrę i jest taki jakby zamszowy i jest ciemniejszy od tej spódnicy. A spódnica ma delikatny prążek, jest to taki sztruks, ale troszkę cieńszy, dużo cieńszy od tych ciemnoczekoladowych sztruksowych kompletów z początku filmu. A z kolei bluzka jest to takie polo. Bardzo ładna bluzka, zdecydowanie Wam ją polecam. Ja lubię tego typu bluzki z kołnierzykami, więc bluzkę raczej sobie zostawię, a jeśli chodzi o spódnicę, to nie do końca podoba mi się właśnie ten materiał. Wydaje mi się on taki poprzecierany miejscami, jakby nie był zbyt dobrej jakości. No i też ta długość, raczej to nie jest moja długość, jeśli chodzi o spódnicę. I ta spódnica raczej pójdzie do zwrotu, ale daję Wam znać, że jeśli szukacie akurat właśnie takiej długości spódnicy, no to znajdziecie ją w Mohito. Z tego samego materiału co poprzednia spódnica są dostępne w Mohito też spodnie. Są to szerokie spodnie, <laughs> takie rozszerzane. Ja mam je w rozmiarze S. Nie mają niestety wysokiego stanu. Sięgają tak pod pępek.
Mają kieszenie na bokach, więc bardzo fajnie, tylko właśnie brakuje mi tutaj wyższego stanu. Ja wszystkie spodnie i spódnice mam z wysokim stanem i ze względu na ten właśnie stan nie zostawię sobie tych spodni. A szkoda, bo byłaby to fajna opcja. Na pewno lepsza dla mnie niż te pierwsze sztruksowe spodnie, bo tutaj mamy długość idealną na mój wzrost. Sięgają praktycznie do ziemi, są za kostkę spokojnie, więc długość idealna, nie są za krótkie. Jeśli chodzi o rozmiar, to jest to w porządku rozmiar, ale właśnie nie podoba mi się, jak ten stan wygląda na mojej sylwetce. Tutaj w biodrach, gdzie są kieszenie, troszeczkę mi się marszczą, także ja te spodnie zwrócę i będę szukała dalej w innych sklepach jakichś sztruksowych spodni. Kolejne spodnie i bluzka. Od razu Wam powiem ceny, bo zaraz zapomnę. Bluzka kosztuje sto złotych, a spodnie sto trzydzieści. I ta bluzka jest dosyć droga, ale ma w składzie dziewięćdziesiąt pięć procent lyocell oraz pięć procent jedwab, więc bardzo dobry skład. Zdecydowanie lepszy od tej białej bluzki. Ja mówiłam Wam, że chyba ją sobie zostawię, ale przy zdejmowaniu zobaczyłam metkę i ona jest poliestrowa, więc raczej Wam jej nie polecam. Miała miły w dotyku materiał, więc myślałam, że to jest coś z wiskozą, ale niestety poliester, jeśli chodzi o tą białą bluzkę, także tutaj jest zdecydowanie lepszy skład, aczkolwiek ta bluzka delikatnie jest taka półprzezroczysta, delikatnie prześwituje. Natomiast spodnie mam w rozmiarze S, kosztują sto trzydzieści złotych, to co Wam już mówiłam. I znowu tutaj ten stan nie jest wysoki i ten rozmiar wydaje mi się tutaj za mały, czyli S K w, tych, w tym modelu spodni jest za mała na moje wymiary. Czuję, że te spodnie są tutaj bardzo opięte w talii i też czuję, że ten wymiar od kroku do talii właśnie jest zbyt mały i czuję, że mi się te spodnie jakoś tak tutaj wrzynają, a poza tym są bardzo krótkie, sięgają sporo przed kostkę. No są to cygaretki, zazwyczaj cygaretki są przed kostkę, ale ja jednak wolę dłuższe spodnie, jak już doskonale wiecie. Te spodnie mają bardzo przyjemny materiał i jest tutaj w składzie wiskoza, właściwie większość jest to wiskoza. Mają tutaj po bokach kieszenie, są zapinane na zamek, na guzik oraz jeszcze mają tutaj sznureczek. A tak się prezentują z tyłu, tutaj mają zaszyte kieszenie. Są to bardzo wygodne spodnie, znaczy byłyby, gdybym miała odpowiedni rozmiar, bo jednak ta S K, tak jak mówiłam, jest troszkę za mała. Chętnie sobie przymierzę M-ki, czyli trzydzieści osiem M-ki, bo tutaj jest rozmiar S, więc tutaj w tą rozmiarówkę literową, a nie cyfrową idziemy. No ale wiadomo, że to jest odpowiednik trzydzieści osiem do M-ki. Także ja tak z ciekawości sobie je przymierzę. Mają tutaj troszeczkę zapasu, jakieś dwa centymetry można by było odłożyć, gdyby nie to rozcięcie na boku. A bluzka prezentuje się tak, ma bardzo fajną długość, nie jest za długa, jest to po prostu koszulka polo z krótkim rękawem.
No i nie wiem, czy zobaczycie, ale właśnie ona jest taka lekko przezroczysta. Może troszeczkę prześwitywać, ale ze względu na skład i przede wszystkim, że w tym składzie właśnie jest jedwab, to <laughs> nawet te pięć procent, ale zawsze coś, no to myślę, że mogę Wam tą bluzkę polecić. Te spodnie też, mimo tego, że są za krótkie, tylko tutaj wychodzi na to, że trzeba wybierać większy rozmiar. I zostały nam trzy sukienki. Tutaj mam oczywiście sztruksową. Jest to chyba ten sam materiał, z którego są wykonane te komplety, które pokazywałam Wam na początku filmu razem z moją mamą, te ciemnoczekoladowe. Wydaje mi się, że to jest właśnie ten sam materiał. Ta sukienka kosztuje sto sześćdziesiąt złotych, ja mam ją w rozmiarze S i jak widzicie jest to długość mini. Jeśli chodzi o rozmiar, to wydaje mi się, że jest dobrze dobrana na moje wymiary. Może troszeczkę tutaj w biuście jest troszkę zbyt dużo miejsca, więcej niż bym potrzebowała. Tutaj na biuście ma takie zakładki imitujące kieszenie, tak samo jest na biodrach. Tutaj nie ma niestety kieszeni, myślę, że mogłyby być. Ma krótki rękawek, jest zapinana na zatrzaski do wysokości tak tutaj pod biustem. No i ma kołnierzyk. Ma też dołączony pasek z tego samego materiału, z taką złotą klamerką. Tak się prezentuje z tyłu. Myślę, że jest to fajna propozycja, godna polecenia. Bardzo mi się podoba ta sukienka, ale na pewno nie zostawię sobie i tego kompletu, i tej sukienki. Będę musiała coś wybrać. Bardziej się skłaniam ku temu kompletowi z początku filmu. Chodzi mi właśnie o tą kurtkę i spódnicę w tym kolorze. I jestem ciekawa waszego zdania, czy wy byście wybrały komplet, czy sukienkę. Komplet co prawda wychodzi troszkę drożej niż sukienka, no ale właśnie dajcie mi znać, jestem bardzo ciekawa, co wy byście wybrały, co wolicie, czy sukienkę, czy taki zestaw gotowy, pasujący do siebie komplet, na przykład właśnie kurtka i spódnica. Kolejna sukienka jest wykonana z imitacji zamszu. Jest ona w kolorze brązowym, ale takim bardzo chłodnym, wręcz takim szaro-zielonym brązowym kolorze. Jest to sukienka o długości mini, kosztuje sto czterdzieści złotych. Ja mam rozmiar S, tak jak wszystkich sukienek. Rozmiar tutaj wypada idealnie na moje wymiary, jest bardzo dopasowana, ale jest też delikatnie elastyczna, więc troszeczkę się dopasowuje. Ładnie tutaj przylega na biuście, w talii jest przeszyta, a później ma takie przeszycia pionowe i tutaj się rozszerza. Dekolt ma dosyć mocno zabudowany, jest bez rękawków, zapinamy ją z tyłu na zamek i z tyłu prezentuje się tak. Jest to nawet fajna propozycja, ale coś mi tutaj nie gra. Wydaje mi się, że wolałabym, aby była rozkloszowana już tutaj bardziej od talii, albo była delikatnie dłuższa. No coś mi nie pasuje tutaj w tej dolnej części, tak jakby w części tej spódnicy. Także ja jej raczej sobie nie zostawię, myślę, że nie potrzebuję tego typu sukienki, ale mimo wszystko myślę, że wygląda fajnie. Dajcie znać, co wy o niej uważacie.
I ostatnia rzecz z mego zamówienia to ta sukienka. Składa się tak jakby z kamizelki oraz spódnicy o długości midi. Ma rozcięcie na środku. Kosztuje sto osiemdziesiąt złotych i jest niestety w całości wykonana z poliestru. I to czuć, jak się ją zakłada na siebie, jak się ją ma na sobie. Czuć, że jest to sztuczny materiał. Jest ona w kolorze czarnym, jest bardzo elegancka, dopasowana tutaj w biodrach. Rozmiar S jest odpowiedni na moje wymiary. Ona jest zapinana z tyłu na zamek, ale tutaj te guziki też się rozpinają. I właśnie tutaj z przodu ta kamizelka nie jest przyszyta do spódnicy, natomiast z tyłu jest to już po prostu jeden materiał, jedna sukienka, jednoczęściowa. I z tyłu właśnie tak się prezentuje. Dosyć ciekawa propozycja, ale ze względu na skład raczej jej nie polecam, chyba że szukacie czegoś takiego do pracy, do biura, czegoś takiego bardzo eleganckiego. Jest to dosyć oryginalna rzecz, więc zwróciła moją uwagę, ale na pewno ze mną nie zostanie. I to już wszystko w dzisiejszym filmie. Chyba dosyć długi filmik nam wyszedł, było sporo mierzenia, jeszcze pojawiła się też moja mama, także zostawcie dla niej łapkę w górę. Możecie też zasubskrybować mój kanał, jeśli lubicie tego typu filmy. A jak klikniecie dzwoneczek, to dostaniecie powiadomienie o każdym moim nowym filmie. Więc bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się, mam nadzieję, w kolejnych moich filmach. Do zobaczenia. Cześć!